Siema, dzisiaj wam pokażę najlepsze serwery budowania w Minecraft. Non-premium, obiecuję wam non-premium. Więc wchodzimy w tryb wieloosobowy, klikamy do serwer lub połączenie bezpośrednie. Ja dam połączenie bezpośrednie. I tu jest adres serwera. I wpisujecie. Ja to skasuję. Serion.net. Dołączacie do świata. Tutaj robicie register, swoje hasło i musicie, jak na przykład ja mam takie. No i klikcie. Ale ja już jestem zarejestrowany, więc klikamy login, Patman, FM. I tu co po każde wejście macie innego skina. Ja mam na przykład takiego. No i tu są jakieś serwery do budowania, jakiś ten, ten, ten. I ten nas interesuje ten. O, i zobaczcie, jak postawię blok, to tu nam czas się wyświetla. Ile nam zajmie czasu do budowania do tamtej wyspy. Ja skoczę, o, i piszę tu 7. I teraz ja wam się tam dobuduję, no i pokażę wam. Czekajcie, teraz mi nie wyszło. Bo ja jakby co umiem speedbridge'a, tylko... Sorry. Ja umiem speedbridge'a, tylko mi czasami nie wychodzi jakby co.
Ty rozwalony, zabrałeś mi killa znowu.
Sorry za mojego brata. O, i tu piszę 16,95. Ja mam tu najlepszy czas. O tu, najlepszy czas. No i tyle tego odcinka, więc elo, elo!